No i witajcie, moi drodzy, na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Przylecieliśmy z Dianką ze spaceru, przybiegłyśmy, zmęczyłyśmy się, zmarzłyśmy, że się normalnie nie rozbieram, bo mi zimno. Zaczął padać śnieg, ale czy on wytrzyma, to nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo jest na plusie. Ale już powolutku zbliżamy się ku zimie, więc już będzie już niedługo <laughs> biało może. Więc słuchajcie, byłyśmy z Dianką na spacerze. Na bagnach znalazłam bardzo dużo, bardzo dużo trzmieliny i nie oparłam się, nie oparłam się jej urokowi, jest taka śliczna. Zobaczcie, po prostu ogromne drzewo trzmieliny zerwałam trochę, bo chcę coś pięknego z niej zrobić. Myślę o tym, żeby zrobić wianek tu przed pracownią na moje zielone drzwi, bo jest to jednocześnie pyszny przysmak dla ptaszków, więc mój wianek będzie yy, służył i dla urody, i dla zwierząt. Więc słuchajcie, pokazuję Wam bardzo prostą metodę, jak zrobić właśnie taki wianek na drzwi. Może być zewnętrzny, może być wewnątrz, bo trzmielina się ładnie zasuszy i będzie super dalej wyglądała. Słuchajcie, nacięłam sobie małych drucików, takich o, oto, e, takiej długości z pięć siedem centymetrów i e, troszkę zielonych gałązek, bo chcę z tych gałązek zrobić taką, e, taką jak gdyby e, obwódkę, jakby takie tło dla tej trzmieliny, tak? Czyli słuchajcie, po prostu te zielone gałązki plus Yy, taki oto wypleciony yy, z dzikiego pnącza, to jest ta, ta yy, winorośl pięcioklapowa. Wyplotłam sobie po prostu taki wianuszek, już Wam pokazywałam wcześniej z różnych materiałów wianuszki. I to jest właśnie z tego yy, winobluszczu pięcioklapowego yy, wypleciony właśnie też wianuszek. I na tej konstrukcji wyplecionej e, będę sobie teraz e, tutaj mocowała moje zielone gałązki po to, żeby fajnie tło stworzyło dla trzmieliny, więc sobie po prostu co drugą gałązkę gdzieś tam e, wpinam. Sobie właśnie te zielone gałązki do mojego wianka, żeby fajnie nadać tą zieloną formę. O, tak fajnie ona wchodzi, bo ten winobluszcz jest już wysuszony, więc fajnie mi tutaj się to wszystko będzie mocowało i będzie stabilne, tak? Nie będzie jak przy wysychaniu mi to flaczało, że tak powiem, tylko będzie ładnie zatrzymy, yy, utrzymywało tą formę okrągłego wianka. Ok. No i słuchajcie, to jest tył, żeby mi ładnie ten wianuszek e, się e, na drzwiach e, przylegał i nie rysował mi e, drzwi, bo dopiero je pomalowałam. <laughs> Więc, a tu, słuchajcie, przyczepiam właśnie trzmielinę. Więc te gałązki gdzieniegdzie na razie sobie tak, e, słuchajcie, przetykam, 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 e, a później zaczynam wiązać drucikami. Więc na razie przetykam sobie gdzieniegdzie. Lecę na okrągło, przetykam ile się da, a później będę wiązać. Więc zapraszam do oglądania.
No i już. Tak to wygląda. Powiązałam już sobie tą trzmielinę ze sobą, ale to jest jeszcze nie koniec. Taki już y, akcent świąteczny to bombeczki i ten piękny zestaw pomarańczu i różowego, różowego koloru. No pięknie. A ten różowy w tym sezonie jest bardzo modny, więc ja daję różowe bombeczki. Zobaczcie, jaki piękny zestaw fioletów, delikatnych różowych kolorów. Chcę dać tutaj delikatny różowy, żeby e, nie było za tak e, intensywnie. To wrzucę tutaj kilka różowych, takich różnego, różnego rodzaju bombeczek. Widzicie, pięknie ten różowy z tym różowym, takim pudrowym, pięknie nam tu e, gra. Mam mnóstwo tych różowych, sobie tu do środeczka powrzucam, powybieram i powrzucam i przyklejam. Słuchajcie, zobaczcie, czyż nie pięknie te różowe kolory wyglądają? Ja uważam, że przepięknie. Delikatne bombeczki, przepiękny, e, przepiękna, delikatna trzmielina robi robotę. Czy coś więcej trzeba? Myślę, że nie. Idę powiesić mój wianuszek. Może jeszcze jakąś wstążeczkę puszczę zieloną. A niech będzie. <laughs> Robię zbliżenie, a tymczasem żegnam się z Wami. Dziękuję serdecznie za polubienia, za subskrypcje, za przepiękne komentarze i z całego serca dziękuję za wspieranie kanału. Widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia, pa!